Kraków to jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie. Na pewno najsmaczniejszych. Najpierw był miejscem królewskich uczt, potem kuchnią wielu narodów, kuchnią Austro-Węgier, kuchnią żydowską, kuchnią wsi podkrakowskiej. Tu ciągle było co jeść. Kraków był bogatym miastem. Zresztą król Kazimierz Wielki, kiedy wyprawiał ucztę dla cesarzy, dla królów, ugościł ich w mieszczańskim domu. Dookoła Krakowa możemy spotkać cudownych rzemieślników, piekarzy, masarzy.
Mądry Stanisław, Nowa Wieś Szlachecka, zawód masaż. Moje wędliny były przede wszystkim serwowane w restauracji Pod Aniołami dla prezydenta Malezji, dla pani Putinowej. Jadł te też wędliny cesarz Japonii. Proboszcz z Wadowic woził to do Rzymu, do naszego papieża.
I to wszystko możemy spotkać na jednym z najwspanialszych, na pewno najstarszych bazarów w Europie, na Starym Kleparzu. To jest osiemset lat, kiedy ludzie przychodzą po zakupy. Jestem pewien, że kilkaset lat temu przychodzili tam właśnie ochmistrzowie z kuchni królewskiej. Teraz przychodzą najlepsi krakowscy restauratorzy. Mamy niedaleko Podhale, mamy sery, jedyne chyba polskie sery, które mają jakieś uznanie w Europie. Mówię o serach podhalańskich, serach owczych.
Musi się dymić, bo się oscypki wędzą i dymić się musi. Na tym polega, żeby się dymił w pasowce. Do wody ciepłej się go wsadzi, potem się go wyrobia, wyrobia, ta woda wędzi śniegu, formuje się go, wkłada się go do tak wody ze solą, siedzi dwadzieścia cztery godziny i później się go daje do wędzenia.
A restauracje też tutaj. Można powiedzieć, że najlepsze, jeśli nie w Polsce, może gdzieś dalej. Jeden z krakowskich hoteli, prawda, wśród dwóch tysięcy hoteli z całego świata uzyskał najwyższą ocenę. Kraków jest miejscem, gdzie dobrze zje każdy, zje student, zje aktor. Cudowne bankiety teatralne, coś wspaniałego. To jest miejsce, gdzie się nurzamy po prostu w dobrym jedzeniu. Wchodzimy na Kleparz, jakby nurkujemy. Na wiosnę nurkujemy w Nowalijkach, przecież to wszystko zewsząd. W zeszłym roku w całej Polsce była tragedia, nie było czereśni, nie było wiśni. Na wsiach podkrakowskich dzikie czereśnie uginały się od owoców. To samo było z jabłkami. Jest jakieś takie błogosławione miejsce przez Boga, tu jest wszystkiego dużo, to jest miasto naprawdę w jedzenie bogate. W Krakowie można jeść od rana do wieczora. Możemy zajrzeć na bar mleczny, możemy zajrzeć na zupę, potem możemy sięgnąć do którejś z krakowskich piekarni. Przecież najsłynniejszy krakowski chleb to jest chleb prądnicki. Kiedyś to była wieś podkrakowska. Ona dostała przywilejem królewskim możliwość wypiekania takiego chleba. Ten chleb ma też kilkaset lat tradycji.
On posiada magię wieków. To jest tysiąc czterysta dwudziesty pierwszy rok. Biskup ówczesny Jastrzębiec obdarował swojego kucharza ziemią na Prądniku. W zamian za to na stół biskupi ten kucharz został zobowiązany dostarczać chleb. Antoni Madej, właściciel piekarni. No jestem piekarzem też.
Słynne krakowskie kawiarnie. No, możemy wpaść na jakiś deserek, na strudle krakowskie. One jeszcze zostały w domach. To się jeszcze robi. Kraków układa całe jedzenie porami roku. Na co innego mamy przecież ochotę jesienią, na co innego mamy ochotę zimą. I Kraków daje nam to. Jeżeli w jesieni wracamy zmęczeni do domu o godzinie piątej, o godzinie rano, czwartej rano i jeszcze czekają kiełbaski na Grzegórzeckiej. Może to jest najsłynniejszy, to jest... Ludzie mówią, że to jest jedyny slow foodowy fast food na świecie.